Niepewna aura, porywiste wiatry, nagłe gradobicia i przymrozki stanowią coraz poważniejszy problem dla współcześnie gospodarujących rolników. Niespodziewane zdarzenia losowe są w stanie w mgnieniu oka zniweczyć trud wieloletniej pracy i źródło dochodów na cały rok. Godną uwagi formą zabezpieczeń przed zdecydowaną większością zagrożeń mogących zniszczyć posiadane przez nas uprawy stanowią ubezpieczenia, które swym zasięgiem obejmują m.in. gradobicia, przymrozki, deszcz nawalny i huragan. W odpowiedzi na pytania i wątpliwości gospodarzy przeprowadziliśmy webinarium, które zostało przeprowadzone w dniu 15 kwietnia 2015 roku, podczas którego Andrzej Janc, dyrektor Biura Ubezpieczeń Rolnych, nie tylko przedstawił prezentację, ale także odpowiadał na pytania rolników. Pomysłodawcą webinarium był Bank BGŻ.
Rolnicy najczęściej pytali o to, jakie uprawy mogą być ubezpieczone, od jakich ryzyk, jakie ryzyka najczęściej realizują się w gospodarstwach rolnych, jak umowa może być zawarta i w jakim miejscu.